Dzień dobry chłopcy i dziewczęta, dzień dobry. Owóż chcę wam zaprezentować uroczystość rozbierania choinki.
Właściwie końcówkę.
Końcóweczkę rozbierania choineczki. Proszę bardzo, tu są od sponsora dostaliśmy takie piękne banie, ale chciałbym wam pokazać, to jest tradycja rodzinna. Proszę bardzo, sopelki na choince wykonane z papieru. Siłą, godnością osobistą oraz palcyma skręcamy takie coś. Tu jest taka zagwozdka, żeby się to nie roz, ten, tego wywało i spinaczek biurowy. Pyk, pyk, pyk. I pamiętam jako dzieciak czteroletni moi rodzice robili takie, zwłaszcza mama, takie <laughs> choineczka się całkiem poddaje już, biedactwo. Takie sople z bibułki do robienia papierosów, taki krąg bibułki, Poznań, wiadomo, tuż po wojnie. No to jakoś tam cudem bibułeczka była, no, no szerokości bibułek do skrętów, ale to był cały krąg i my przez tyle lat robiliśmy takie właśnie sopelki, a teraz robimy to norm, z normalnego papieru, bo już nie, nie starcza już tej biednej. E, mm, aha, tutaj, bo to do oddzielnej. Siłą, godnością osobistą robimy też takie na tle. To jest krążek cięty właśnie z tego drzewka, bo trzeba było choineczkę trochę skrócić. Tu już obcięty jest ten szczyt. I wykonane plasterki, powiercone dziureczki, niteczka jako zawieszonko i takie coś wisiało sobie na choineczce.
Drewniane pierniczki.
<laughs> Drewniane piernicz, piergielki. Siłą, godnością osobistą obcinamy. Najlepiej ciąć pod kątem czterdziestu pięciu stopni. O, takim po skosie. Pyk, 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 pyk. Co się najlepiej pali? Najlepiej palą się gałązki świerkowe. Suche. I tutaj wędrują do... Gdzie? Do naszego kominka. Kochani moi, o. Będzie to uroczyste podpalenie.
To jest oczywiście dzisiaj jest który?
Siódmy.
siódmego lutego. O, o. Do drugiego lutego można, tak, troszeczkę się opóźniamy, jak to artyści.
O pięć dni za późno.
E, e, e. Lepsze są jednak te... Lepsze są spinacze biurowe. Jednak. Dlaczego po skosie? Bo tak nie obetniesz.
No, dlatego się męczyłam.
A po skosie? Pyk. No widzisz, moja droga żono. Sztuką wilki tłuką. Pójdę po piłę Laplanderek. Piła Bahco Laplander. Kiedyś zrobimy recenzję, teraz delikatne ujawnienie owej piły. Oż ty, Karol. Strasznie twarde, bo suche. Ale piła sobie daje radę, jak widać. Natomiast też jest jeszcze jeden sposób. Obcęgi, zwykłe, <laughs> kurde, obcęgi, które po prostu dają radę.
Nie obejmą.
O, można i w ten sposób. Ten miłośnie objąć patyczek, pyk i po ptokach. No. Troszkę kosztowało mnie wysiłku. Pochewka oczywiście schnie.
I niebawem zrobimy filmik nas jeszcze jeden, jak <laughs> biedactwo się. Mieliśmy taki herlawy, ale to jest choinka stricte z wycinki od naszych sąsiadów. To nie jest pozbawianie życia jakiejś rośliny biednej, żeby mieć choinkę w domu żywą, pachnącą i tak dalej.
No teraz się specjalnie nasadza.
Tak.
Także to są specjalnie
Pod liniami wysokiego napięcia na przykład.
drzewka, nie, drzewka, rosną wigilijne drzewka. Są całe plantacje.
Tak. Pierwsze nasze e, noce tutaj w tym jednak
W skansenie.
to właśnie były przy tym, przy tym kominku. Spaliśmy na podłodze, na skórach baranich.
Ale kominek nie tylko grzał, ale dawał światło. Nie było przecież światła.
Tak. Tu, tutaj stoimy nad stropem. Te, tych desek nie było.
Pod stropem. Te były, te były, tam dalej nie było.
Po, po, te były? Nie, nie. Te, tych nie było właśnie.
Te były. Do kominka, za kominkiem już nie było.
Matematyczny umysł mojej żony czasem mnie poraża.
Tak straszne.
A, a, a. Proszę Państwa. <clears throat> Czyli można tutaj, zadzierając główkę, oglądać, można było oglądać yy, dachówki spod spodu. Wszystko tymi ręcyma,
No nie tylko.
siłą, godnością osobistą oraz
Przyjaciółmi.
dobra piłka, bo ma, nie można otworzyć.
Zabezpieczenia.
Pyk. Nie można zamknąć, bo ma zabezpieczenie. Jeżeli piłuje się w ogóle taki stary Cieśla mi powiedział, a co ty tak się wysilasz? Daj pile szansę na to, żeby piłowała, czyli siłą
Zębów, a nie mięśni.
samych... <laughs> Tak. Spokojnie. Bez... Nie musisz tak naciskać, bo ci się piła zakleszczy. Szymon, słyszysz to? Zakleszczy ci się piła, jak będziesz za mocno przyciskał. Byłem trochę złośliwy w tym momencie. No, jak byliśmy w Norwegii, to te słoje były, kurczę, o wiele węziej, tak, o wiele ciaśniejsze.
Ciaśniejsze. Czyli już stojak pusty.
Tak.
To ja już mogę iść do kuchni.
Tak, moja droga żono, zwalniam cię, a uroczystość rozpalenia oczywiście będzie wieczorem. Siłą i godnością osobistą i tymi ręcyma zrobiłem ten kominek, który już trwa tutaj szósty rok. I się nie zawalił.
Nie no, szósty rok to my jesteśmy.
No to piąty rok.